Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jestem na osiedlu Piątkowa. Największa, najważniejsza inwestycja w bezpieczeństwo i poprawę infrastruktury na osiedlu Piątkowa. A jeżeli osiedle Piątkowa, to oczywiście musi mi towarzyszyć radny Grzegorz Ledziński, przewodniczący zarządu osiedla Piątkowa. Osoba zasłużona, osoba, która tutaj rzeczywiście jest codziennie, jest na każdym odcinku frontu rozwoju osiedla Piątkowa. Myślę, panie przewodniczący, że to taki prezent i dla mieszkańców, i dla pana przewodniczącego, dla całego zarządu, także dla szanownego taty, którego znam osobiście jako wielkiego społecznika, który włożył tutaj dużo pracy właśnie w osiedle Piątkowa.
Dziękuję, panie prezydencie, dziękuję za miłe słowa. Cieszę się z tej inwestycji, znacząco poprawi tutaj bezpieczeństwo na osiedlu. I wiem, że to nie jest ostatnia inwestycja na tym osiedlu. Działamy dalej. Dziękuję bardzo.
Dokładnie tak, osiedle Piątkowa przyspiesza. Jest ze mną również pan dyrektor Adam Konicki. Dziękuję za wysoką jakość wykonanych prac.
Panie prezydencie, wykonaliśmy tutaj prawie siedemset metrów chodnika, ścieżki rowerowej, odwodnienia, oświetlenia, poprawa bezpieczeństwa, poprawa jakości życia mieszkańców, nowe zjazdy. To nam przyświeca, to stoi naszym priorytetem. Dziękujemy.
Udowodniliśmy, że da się przeprowadzić taką inwestycję po wielu, wielu latach oczekiwań mieszkańców osiedla Piątkowa. Wszystkiego dobrego.